Cześć, witam. Z tej strony SlomekOwszystkim. Sorki, że tak opatulony, ale jest zimno. W dzisiejszym filmie będę chciał pokazać, jak składam hak holowniczy. Jeżeli chodzi o hak, jest to z Opla Insigni z 2013 roku. I problem polegał na tym, że nie mogłem go rozłożyć w ogóle. Tylko dlatego, że przyczyną było właśnie to. Zblokowało się to w środku i był problem, żeby go odbezpieczyć. Chcę wam pokazać, ja już to porozbierałem. Rozebrałem już hak, zostały mi tylko takie części, jak widać. To wszystko tutaj jest od haka. Śruby, nie śruby i tak dalej. Cała reszta. To tak samo. Porozkręcałem to. I teraz tak, oczyściłem to wszystko z rdzy, bo hak w ogóle nie był używany z tego, co było widać. Stąd był ten problem, że nie mogłem go odbezpieczyć, odhaczyć, tak? Ale już to wyczyszczone, pomalowane. Tak samo sam hak ups, został pomalowany. Tutaj zabezpieczyłem, żeby się tam do środka farba nie dostała ani nic. Kulę też zabezpieczyłem, bo ona będzie posmarowana. Nie chciałem jej malować, bo wiadomo, że to i tak zaraz zeszłaby farba. No i dobra, ja wam będę pokazywał po kolei, jak składam ten hak. Nie nagrywałem, jak rozbieram. Myślę, że jeżeli chodzi o rozbiórkę takiego haka, no każdy sobie poradzi. Gorzej chyba będzie ze złożeniem. Ja też oczywiście będę miał mały problem ze złożeniem, tak jak było, bo sobie nie porobiłem zdjęć ani nic, ani filmiku, jak to rozbierałem, także wyzwanie, jeżeli chodzi o ten hak, tak? Dobra, słuchajcie, odbezpieczyłem sobie tutaj to z tej folii, z papieru i tak dalej. I teraz biorę się za składanie tego. Dobra, no skręcę sobie na razie ten plastik cały. Dobra, ja sobie to wkręcę. Tutaj ten plastik trzyma się na dwóch śrubach, więc to muszę skręcić.
Dobra, z umiarem, żeby nie pękło to czasem. Najlepiej to rękoma skręcić, żeby nie używać klucza, bo no szkoda połamać tego. Dobra, tutaj znajduje się w środku sprężyna. Taka sprężyna jest, tak? Ona jest już nasmarowana smarem. I tutaj w środku będą trzy kuleczki. Dobra, tutaj już to ten plastik przykręciłem. Także teraz biorę się za przykręcenie tutaj tego plastiku, w którym będzie znajdował się ten cały mechanizm odpowiedzialny za odblokowanie haka. To jest na trzy śruby tutaj imbusowe. Także jeżeli chodzi o imbus, jest to H3. Skręcę to tutaj. A następnie będę musiał to nałożyć na ten cały korpus tutaj od haka. Dobra, delikatnie, żeby tych plastików nie połamać. Dobra, ja sobie dam tutaj smaru już.
I teraz tak, z tego co wiem, powinny być tutaj teraz wsadzone kulki. Tak? Dobrze mówię? Tak. Też dam na smar, żeby nie wypadły mi. Posmaruję jeszcze obficie, żeby to pracowało tak, jak powinno pracować. Dobra. Wsadzam teraz ten korpus cały. Tutaj do wewnątrz jeszcze smaru dam. Dobra. I z tego co pamiętam, to było... Aha. I teraz tak, żeby wsadzić ten cały korpus z tym tutaj, ten korpus do tego gniazda, trzeba użyć śrubokręta i wciskać to trzeba, żeby kulki wpadły. O, coś takiego, tak?
O. Dobra, siadło to. I ten mechanizm działa to tak, że po wciśnięciu rozpręża się i hak nam się odblokowuje. O, w ten sposób, no nie? O, tak to działa. Dobra. I tak to musi być tutaj założone. Trochę źle to jest rozwiązane, bo tutaj nie ma żadnej uszczelki, także woda, jakakolwiek woda tutaj się dostanie. I pewnie co kilka lat trzeba będzie to czyścić. Ja sobie jeszcze tutaj trytytkę dam. Dobra. Trzeba dać tutaj trytytkę, bo wiadomo, że jak się wyciąga ten hak i okablowanie, to trzeba ciąć trytytki, tak? Z pamięci sobie już tutaj dam. Już pokazuję, o co mi chodzi. Chodzi tutaj o to. O tą trytytkę. Ona ma swoje miejsce. Dobra, co dalej? I teraz tak, tutaj już mam z grubsza oczyszczone. No dobra, teraz zaczyna się zabawa. Jeżeli chodzi o dalsze montowanie tego haka, składanie właściwie, to najpierw musi pójść ta ośka cała. Tak. I trzeba ustawić tak ten mechanizm, <clears throat> żeby sprężyna nam trafiła w odpowiednie miejsce.
Dobra, najpierw możemy sobie to trafić. No dobra, siedzi. Sprężyna sobie siedzi tak jak powinna. I teraz musimy... Dobra. Dobra, siedzi to. Dobra, wkładamy tutaj tą część, która jest odpowiedzialna za odblokowanie też tego całego haka. I tutaj jest takie wycięcie prostokątne. I tutaj tym wybrzuszeniem dajemy do dołu. Trzeba uważać, żeby sprężyny weszły odpowiednio. Najlepiej sobie pomóc śrubokrętem. No. Dobra, działa sobie to. Dobra, kolejną rzeczą ja sobie muszę teraz zmontować tutaj tą część, czyli chodzi o tą linkę i ten switch cały, który później da nam sygnał, że hak jest otwarty, bo teraz odcina nam tak jakby sygnał, ale jak to się przesunie, słychać klik. Ten klik oznacza, że później da nam sygnał, że jest ten hak luźny, czyli tak jakby otwarty. To jest tak. I co my mamy tutaj? Teraz linka. Trzeba teraz to odpowiednio nawinąć, tą rolkę.
Teraz muszę sobie przypomnieć, jak ona była nawinięta. Dobra, jednak będzie musiało to być nawinięte na tą drugą. Na te drugie oczko. Nie na pierwsze, tak jak mówiłem, tylko na pierwsze oczko. Nawijamy, nawijamy. I teraz powinno być ok. No, sprężyna dociągnie. Tak. No, sprężyna tutaj cofnie. Ta sprężyna nam cofnie. Jak nawiniemy teraz tą. Nie no, nawijamy chyba zgodnie z wskazówką zegara. Tak. Starczy? Będzie się cofać czy nie? Oho. No. Jeszcze raz. Czemu to się... Tak jakby się przestawiło to coś. Dobra, jeszcze raz nawinę, żeby ta linka wracała bardziej na swoje miejsce. Przykręcę i zobaczymy, czy to coś dało. Dobra, nie mocno, kurde. No to mogłaby być metalowa, aluminiowa przykrywka. Dobra, chodzi mi o tutaj, o ten kapelusz. I on tutaj idzie na tył. Wam też tylko łapę wytrę. Ten spelek idzie tutaj. Kapturek, czy jak to tam zwał, tak zwał. Tutaj go trzeba dać. Też dam trochę smaru. Dobra, ja to przykręcę. I zobaczymy.
Czy to będzie działać? Tutaj mamy imbusy. Jest to imbus H3. Ma trzy śrubki tutaj imbusowe są. Jest to przykręcone. Trzeba to zabezpieczyć, bo ta ośka pracuje i to wychodzi, wyskakuje nam wtedy, nie? Dobra, tak to wygląda. I tutaj teraz wiązka będzie szła. Pokażę wam dalej. Dobra, robię test, czy to zadziała. Dobra. Może to się musi rozruszać. Dobra, ale wraca linka. I tutaj jest buzer, który informuje nas, że hak jest poluzowany. Dobra, zobaczymy, czy to... Dobra, trzeba mocniej. Uwaga. Dobra. No to się musi rozruszać pewnie. No ale działa, tak? Blokuje się, blokuje. Dobra, kolejną rzeczą, którą będę musiał zrobić. No coś tu, kurde, tutaj.
Dobra, teraz przyszedł czas na wiązkę, która powinna być tutaj. Tutaj już mam przygotowaną. I ona, o ile pamiętam, powinna pójść tak. Dokładnie. Dobra. To się trzyma na dwóch śrubach. Na YouTubie macie filmik, jak to rozebrać. W sensie, jak rozebrać tutaj tą część, tak? Którą ja składałem. Nie będę powielał tego samego, więc jak ktoś będzie zainteresowany, jak to rozebrać, to sobie znajdzie tam. Prawdopodobnie gościu tutaj w UK to rozbierał, ale nie jest pokazane, jak to składa, tak? Więc to tak wygląda. I tutaj właśnie po tą trytytkę potrzebowałem, żeby to zabezpieczyć. Dobra, i to co? Będzie musiało pójść do auta. Dobra, widzimy się przy samochodzie, jak będę to składał. Ta pokrywka. I tutaj też jest taka zaślepka tej właśnie ośki. I one zazwyczaj pękają. I tutaj tędyk właśnie woda też się dostanie. Dostaje się woda tędyk i. Aha, i dlatego położyłem silikon, żeby już woda się nie dostawała i żeby to nie korodowało. Także biorę się do montowania na samochodzie. Jak zrobić? Dlatego łatwiej jest ściągnąć zderzak i przykręcić to. Ale ja tego nie będę robił, jakoś sobie poradzę bez. Dobra, widzimy się, jak już to przykręcę to wszystko i tak dalej.
Tutaj mamy dźwignię. Tutaj mamy dźwignię, tak? Za którą ciągniemy. I hak się chowa, tak? Ta linka musi się schować. Także jest spoko. Teraz wyciągnę. I hak się wyciągnął. Jest sztywno. Także jest elegancko. Hak zaczął znowuż działać tak jak powinien. Tylko jeszcze przejściówkę muszę kupić. 12 na 7 i tyle. Także chowam. To jeszcze zadziała, znaczy dojdzie do siebie to wszystko. Dobra. Także to tyle z naprawy haka. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania i do udostępniania mojego kanału. Także do następnego. Pozdrawiam, cześć.